W czterdziestym odcinku Faktów Czwórki wita Iga Wawrzyk. Wydarzeniem, które w ostatnim czasie wstrząsnęło całym światem, była katastrofa samolotu prezydenckiego pod Smoleńskiem.
W katastrofie samolotu pod Smoleńskiem zginął prezydent Lech Kaczyński.
Wraz z nim zginęła jego małżonka oraz wiele ważnych osobistości.
Żałobę narodową uczciliśmy minutą ciszy, zapaleniem zniczy i pogadankami na temat tego tragicznego wydarzenia.
Dziesiątego kwietnia w wypadku lotniczym zginęła para prezydencka.
Zginęli również przedstawiciele najwyższych władz państwowych.
Mieli wziąć udział w obchodach siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej.
W ramach lekcji języka polskiego klasy szósta B i szósta C oddały hołd ofiarom tragedii.
Nie mogło nas tam nie być. Dzięki ojcom naszego miasta, pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza na placu Kościuszki, gdzie odbywają się wszystkie ważne uroczystości państwowe, mieszkańcy Oświęcimia mogą składać hołd tragicznie zmarłym w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem. Jakże innego, bardzo smutnego charakteru nabrało to miejsce. Teraz kwiaty, znicze, zdjęcia tych, którzy tak niedawno jeszcze żyli. Nie mogło nas tam nie być. To jakże tragiczna, kolejna karta historii naszego narodu, która zapisuje się na naszych oczach. Zapalane przez nas lampki zdają się mówić. Będziemy pamiętać o panu, panie prezydencie. Będziemy pamiętać o was wszystkich, bo zginęliście w służbie dla ojczyzny. Również po to, byśmy my, ludzie jeszcze bardzo młodzi, mogli żyć w tym kraju i cieszyć się jego rozkwitem.
Kwiecień to miesiąc pamięci narodowej. Klasa piąta A przygotowała lekcję o Katyniu, mającym obecnie podwójnie tragiczną wymowę.
Człowiek nie może pozwolić, żeby prawda została wydarta pod pozorem niczym nieograniczonej wolności. Nie można zagubić w sobie krzyku sumienia jako głosu prawdy, która go przerasta, ale która jednocześnie czyni go człowiekiem i stanowi o jego człowieczeństwie.
W tym tygodniu w naszej szkole odbył się powiatowy konkurs wiedzy biblijnej Jonasz.
Tragiczna chwila. Trzeba, żebyśmy może teraz wstali, aby właśnie uczcić tych wszystkich, którzy tam na ziemi katyńskiej zginęli.
Nasza szkoła była organizatorem etapu rejonowego trzynastego Międzynarodowego Konkursu Ekumenicznego Wiedzy Biblijnej Jonasz. Według Ewangelii Świętego Jana. Konkurs odbył się w dwóch grupach wiekowych. W grupie wiekowej klas trzecich i czwartych wzięło udział dwudziestu sześciu uczniów z rejonu, a w grupie klas piątych i szóstych wzięło udział czterdziestu czterech uczniów. Do dalszego etapu z naszej szkoły zakwalifikowali się Nadzieja Chodur z czwartej B, Katarzyna Sokal z trzeciej A i Mikołaj Wierzbicki z klasy szóstej B.
Rozpoczęło się szkolenie klas szóstych w zakresie udzielania pierwszej pomocy medycznej.
Do wszystkich szkół od września wprowadzono obowiązkowo zajęcia z zakresu udzielania pierwszej pomocy. Szkoła, dbając o bezpieczeństwo naszych uczniów, prowadzi zajęcia. Dla klas jeden trzy przewidziane są dwie godzinne lekcje. Dla klas cztery sześć cztery godziny lekcyjne. Uczniowie zdobędą wiedzę teoretyczną i praktyczną, na przykład udzielanie pierwszej pomocy.
Czterdziesty odcinek Faktów Czwórki prowadziła Iga Wawrzyk.